Odkrycia ruin starożytnych cywilizacji od zawsze budzą wiele emocji w środowisku historyków i naukowców. To właśnie dzięki takim znaleziskom jesteśmy w stanie o wiele lepiej poznać życie, codzienność i zwyczaje naszych przodków. W dzisiejszym odcinku przedstawimy Wam kilka najbardziej niesamowitych ruin, jakie udało nam się odkryć. Zapraszam do oglądania. Ha'it al-Jazil. Położone na Półwyspie Arabskim państwo Jemen nie ma dostępu do jakichkolwiek jezior ani rzek. Jedynym sposobem, w jaki żyjący tam ludzie mogą zdobywać wodę, są doliny rzeczne, nazwane w lokalnym języku wadi. Z tego też powodu na przestrzeni lat ludzie budowali miasta i wioski wysoko na skałach, by móc korzystać z tych źródeł wody. Ha'it al-Jazil to wioska w centralnym regionie Jemenu, która położona jest na gigantycznej 100-metrowej skale z widokiem na suchą i opuszczoną dolinę. To magiczne miasto jest wypełnione wąskimi uliczkami i domami z cegły suszonej. I choć cegła suszona może brzmieć jak dość prymitywny budulec, to w rzeczywistości konstrukcje dzięki niej zbudowane były bardzo wszechstronne. Przykładowo, pomagały kontrolować temperaturę w środku budynków. Obecnie w wiosce mieszka tylko 17 osób, z czego 10 pochodzi z tej samej rodziny. Nie ma tam ani szkoły, ani szpitala, ani jakichkolwiek sklepów. Spośród 45 tamtejszych domów tylko około 30% z nich wciąż nadaje się do zamieszkania. Większość budynków popadła w ruinę z powodu ulewnych deszczy, erozji i braku konserwacji. Ha'it al-Jazil jest skrajnie odizolowany. Trudne drogi, które tam prowadzą, wymagają pojazdu offroadowego, a najbliższy szpital jest oddalony o godzinę jazdy. Każdy, komu uda się tam dotrzeć, aby trafić do wioski, musi zaparkować samochód u podnóża góry i wspiąć się samemu brukowaną drogą. Co ciekawe, osoby tam mieszkające nie porzuciły całkowicie rozwiązań współczesnej cywilizacji. Jeden z mieszkańców powiedział reporterowi, że jego dom ma zasilanie elektryczne przez kilka godzin dziennie. Ma też dostęp do bieżącej wody. Mężczyzna mówił, że ma nadzieję, że jeśli drogi zostaną naprawione i rozbudowane, ludzie będą mogli wrócić do życia w tej tajemniczej wiosce. Świątynia Uzbekistanu. Historia tego ogromnego kompleksu świątynno-ceremonialnego sięga około 400 lat przed naszą erą. Znajduje się w północno-zachodnim Uzbekistanie. Miejsce to zostało zbudowane przez starożytne społeczeństwo zwane dynastią Chorasmian, która rządziła całym regionem, gdy jeszcze był on zwykłą oazą. Konstrukcje, które się tam znajdują, są ułożone w okrąg wokół centralnego budynku z ufortyfikowanymi murami i 9 wieżami.
W ścianach zewnętrznych mieści się też wiele mieszkań. Umiejscowiony tam wewnętrzny okrąg o średnicy 42 metrów mógł służyć jako miejsce pochówku władców tamtej cywilizacji. Historycy potwierdzają, że z biegiem czasu mieszkający tam ludzie zbudowali w tym miejscu świątynię i sanktuarium. Dynastia Chorasmian była dość bogata i szczyciła się niesamowitą architekturą i inżynierią. Istniał tam skomplikowany system nawadniający, który umożliwiał komfortowe życie ludziom w tym suchym, jałowym regionie, który w innym przypadku byłby kompletnie niezdatny do zamieszkania. Tutejsze budynki różnią się od innych znanych budowli Chorasmian, które są zazwyczaj kwadratowe i prostokątne. Eksperci nie wiedzą jednak, dlaczego w tym przypadku dynastia wybrała inny styl budowy. Jest tu wiele rzeczy, które do dziś zostają tajemnicą. Wykopaliska w tym miejscu rozpoczęły się w latach 50. XX wieku. W międzyczasie odkryto tam wiele różnych naczyń, dzbanków, talerzy z wizerunkami ludzkich głów, figurek z terakoty, wojowników, zwierząt i mitycznych stworzeń. Około 200 roku przed naszą erą grupa nomadów zwana plemieniem Apasaka zniszczyła pierwotny kompleks świątynny. W pewnym momencie jakiś pożar zniszczył też centralną świątynię, mocno zaciemniając historię pierwotnych mieszkańców tego regionu. Osada została po czasie odbudowana i pozostała w użyciu, dopóki nie została ponownie opuszczona około 400 roku naszej ery. Dziś wykopana część tego miejsca jest mocno zniszczona w wyniku dziesięcioleci ekspozycji na różne żywioły i lokalnych mieszkańców, którzy okradają i ponownie wykorzystują materiały budowlane z tego miejsca. Na razie nasza wiedza o tym miejscu ogranicza się do tego, co udało się znaleźć archeologom. Ayutthaya. Około 64 km na północ od Bangkoku, w dzisiejszej środkowej Tajlandii, Ayutthaya była stolicą Syjamu i w pewnym momencie jednym z najbogatszych miast świata. Miasto to zostało założone w 1350 roku przez króla U Tonga, który uciekł tam, aby ratować się przed epidemią ospy. Strategicznie położona metropolia znajdowała się na wyspie otoczonej trzema rzekami, które prowadziły do morza i rozkwitały między XIV a XVIII wiekiem jako centrum globalnej dyplomacji i handlu. W czasach swojej świetności Ayutthaya szczyciła się wielkimi złotymi świątyniami, pełnymi skarbów pałacami, drogami, kanałami, fosami i zaawansowanym systemem zarządzania wodą. Do 1600 roku mieszkało tam około 300 tysięcy mieszkańców. Uważa się, że w XVIII wieku ludność mogła liczyć ponad milion.
Dni świetności tego miejsca dobiegły końca, gdy armia birmańska splądrowała miasto w 1767 roku, powodując upadek królestwa Ayutthaya i ucieczkę jego mieszkańców. Ponieważ wiele konstrukcji zostało wykonanych z drewna, znaczna część jego architektury została utracona, gdy najeźdźcy spalili miasto. Wszystko, co pozostało ze starożytnej stolicy, to około 50 kamiennych reliktów i świątyń, które przetrwały pożar. Obecnie wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO ruiny składają się z relikwiarza, wież modlitewnych i dużych klasztorów, które są świadectwem dawnej świetności Ayutthaya. Ruiny Moche. Na początku 2018 roku archeolodzy ogłosili niezwykle ważne odkrycie. Udało im się odnaleźć ceremonialną salę bankietową i wiele innych artefaktów, w tym ludzkich szczątków, pozostawionych przez tajemniczą kulturę Moche z Peru, których wiek szacuje się na około 1500 lat. Ruiny składają się z 5 wzniesionych kondygnacji przypominających piramidę i dwóch komnat, z których jedna służyła jako sala bankietowa, a drugą wykorzystywano do spotkań. Główny archeolog Walter Alva powiedział National Geographic, że władcy Moche używali tych struktur do specjalnych uroczystości i ceremonii. Sala bankietowa była ozdobiona dużymi malowidłami ściennymi o długości do 10 metrów, przedstawiającymi lwy morskie, ryby i inne stworzenia wodne. Budynek był przeznaczony do spotkań szlachty Moche i służył jako pierwszy fizyczny dowód tych wydarzeń, oprócz informacji przedstawionych w dziełach kultury. W pewnym momencie konstrukcja ta została częściowo rozebrana i porzucona z nieznanych przyczyn. Zagadką jest również cały upadek niegdyś potężnej cywilizacji Moche około 700 roku naszej ery. Możliwe, że to ciężkie warunki pogodowe w tym rejonie były początkiem ich końca. Jaskinie Ellora. Jaskinie Ellora składają się z około 100 wolno stojących, wielopoziomowych klasztorów, kaplic i świątyń, które zostały wyrzeźbione w wysokim bazaltowym klifie w Maharashtra w Indiach. Całość nosi ślady trzech odrębnych faz budowy. Pierwszy okres rozpoczął się między 550 a 600 rokiem naszej ery i charakteryzował się powstaniem hinduskich zabytków. Następnie nastąpiła faza buddyjska, trwająca mniej więcej od 600 do 730 roku naszej ery. Trzecią fazą był czas hinduski, który trwał od 730 do 950 roku.
Najważniejszą cechą tego miejsca jest największa na świecie monolityczna budowla, świątynia Kailasa, poświęcona bogu Shivie, wydrążona w skale przez 7000 robotników, którzy pracowali nad nią przez ponad 150 lat. Inną ważną budowlą w tym miejscu jest tajemnicza jaskinia, która była buddyjską salą kultu. Została ona zbudowana około 650 roku. Można w niej znaleźć wielki, 15-metrowy posąg modlącego się Buddy. Zgodnie z zapisami tamtych czasów, Ellora wyszła z użycia, gdy obszar ten znalazł się pod rządami islamu pod koniec XIII wieku. I chociaż tylko 34 jaskinie są obecnie otwarte dla zwiedzających, dowody wskazują, że ludzie regularnie odwiedzali to miejsce w całej jego historii. Niestety, wszelkie zabytki zostały znacznie zniszczone między XV a XVII wiekiem przez muzułmanów. Nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych odcinkach. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejną niedzielę o 18:15.